Bo człowiek czasem potrzebuje się po prostu wygadać i nie potrzebuje świetnych rad i pocieszenia. Nie potrzebuje usłyszeć, będzie dobrze, bo my nie wiemy, czy będzie dobrze. Nie potrzebuje usłyszeć, a ja mam tak samo. I jak kogoś wysłuchujesz, to nie mów, słuchaj, to to nic. Posłuchaj mojej historii. I nie dyskutuj z tym, że kogoś coś boli. I ktoś mówi, jest mi smutno z tego powodu, to nie mów mu, jak to ci jest smutno, o co ci chodzi? Przecież zobacz, jest to i to. No jak jest smutno, to jest smutno. Daj komuś prawo to przeżywać. Zobacz, jaki świat byłby ładniejszy, gdyby z języka naszego usunąć tego typu sformułowania. Będzie dobrze, zobaczysz, jakoś to będzie, ogarnij się, uśmiechnij się. Jakbym mógł tam zakazać ustawowo, to bym zakazał zwrotu pod tytułem uśmiechnij się. Jak ktoś do ciebie przychodzi, to po prostu go wysłuchaj.